Ja 13 razy zdawałem prawo jazdy. Nie mogłem zdać prawo jazdy, dlatego że miałem straszny lęk, panikę. Umiejętności miałem, ale w ogóle ten lęk mnie przerażał. Zostałem zarażony lękiem w dzieciństwie, kiedy to po prostu miałem dachowanie samochodem, mój ojciec miał dachowanie samochodem ze mną. No i też kiedyś popsułem samochód, próbując wsiadać za samochód, to dostałem później burę od mojego ojca. No i w dzieciństwie zostałem zakażony tym lękiem, później się bałem w ogóle samochodu, w ogóle panować nad samochodem. Dla mnie to było coś okropnego, chyba 100 godzin lekcyjnych wyjeździłem, ale byłem zdeterminowany, robiłem prawo jazdy chyba 6 czy 7 lat, 13 razy zdawałem. A dzisiaj przyjechałem busem, bardzo dużym, chyba jednym z największych busów, jakie w ogóle da się wynająć.
Widziałem.
Bardzo w ogóle polubiłem, uwielbiam jeździć samochodem.
Potwierdzam.
Dla mnie to jest frajda, dla mnie to jest relaks. Dlaczego się dzisiaj tym dzielę? Dlatego, że być może jest tak, że kogoś, kto ma jakieś talenty, obdarowania, które są gdzieś zakażone jakimś lękiem z dzieciństwa. Ja uważam, że mógłbym być w ogóle kierowcą zawodowym, bo lubię jeździć. Jeździłem w trasy do Niemiec, aż pod Szwajcarię, tylko że mniejszymi samochodami. I ani razu nie miałem żadnego wypadku. W ogóle uważam, że Bóg jest ze mną. Jak wsiadałem do tego busa, to się bałem jak cholera. Dlatego, że mówię, to jest tak duży samochód, jak ja sobie w ogóle z nim poradzę. Musiałem całą Warszawę przejechać w jedną stronę, w drugą stronę. Warszawa jest dość skomplikowana, ale wiedziałem jedno. Boże, Ty jesteś ze mną. Może ja nie mam jeszcze tak tyle gdzieś zaufania do tego samochodu, ale ja ufam Tobie i wiem, że nic mi się nie może stać. Nic mi się nie stało, nic mi się nie stanie. Dzięki.